Jak zacząć poznawać uniwersum Warhammera 40 000? To bardzo dobre pytanie, gdyż uniwersum jest niewyobrażalnie wielkie, a ilość źródeł może przysporzyć bólu głowy. Jeśli chcesz zacząć, dobrze jest najpierw zapoznać się z jego ogólnym klimatem i strukturą. Można to zrobić na wiele sposobów w zależności od tego, co najbardziej Cię interesuje. Osoby lubiące czytać mogą sięgnąć po powieści. Przystępnym punktem wejścia będzie seria Herezja Horusa, opowiadająca o wydarzeniach sprzed 10 tysięcy lat, które doprowadziły do obecnego stanu galaktyki. Nie zrażaj się ilością tomów, których jest ponad 60. Najważniejsze są trzy pierwsze tomy, które pozwolą Ci zdecydować, czy zatopisz się w tej historii. Innym ciekawym wyborem będzie seria książek Duchy Gaunta, która pokazuje codzienność imperialnych żołnierzy w stylu klasycznego militarnego science fiction. Książki dostępne są w języku angielskim, ale i również polskim w formie papierowej, e-booków czy nawet audiobooków. Więcej znajdziesz na stronie wydawnictwa Copernicus Corporation. Jeśli natomiast jesteś graczem i masz ochotę samemu poznać i poprowadzić historię, świetnym wyborem będzie seria Dawn of War, Space Marine, Darktide, Battle Sector i wiele, wiele innych. Jeśli jednak nie masz ochoty grać, a wolisz obejrzeć, zajrzyj do mnie na kanał YouTube, gdzie przechodzę te gry samemu z komentarzem w formie Let's Play. W sieci również znajdziesz wiele animacji i filmów stworzonych przez Game Workshop, Amazon czy samych fanów uniwersum. Wiele z nich niestety nie jest za darmo. Uniwersum jest ogromne, więc nie warto próbować ogarnąć wszystkiego naraz. Najlepiej podejść do niego powoli, koncentrując się na jednym wątku lub jednej frakcji, a potem stopniowo poszerzać horyzonty. W internecie znajdziesz mnóstwo źródeł. Jednym z ciekawszych i zdecydowanie ułatwiających zrozumienie tego świata jest polskie wiki Astronomican, tworzone przez fanów dla fanów. Znajdziesz tam szybki wstęp do uniwersum, opisy wszystkich frakcji, zbiór gier oraz filmów. Bardziej rozbudowaną formą będzie wiki w języku angielskim. Dla lubiących słuchać, twórcy YouTube również nie pozostają dłużni. Wielogodzinne materiały upiększone przystępnym komentarzem możecie znaleźć na kanałach takich jak Wojtek czyta Warhammera, Opanowany Daniel, Upamiętniacz 40K i wiele, wiele innych. Mam nadzieję, że chociaż w minimalnym stopniu przybliżyłem Ci możliwości wejścia w to przepiękne i ogromne uniwersum. A w wolnej chwili wpadnij na mój kanał YouTube oraz Twitch TV, gdzie likwidujemy hordy heretyków w doborowym towarzystwie.